Siemano, z tej strony Kanzan, a to jest kolejny odcinek z gry Crash Day. Już drugi, kariera. Następne zawody, kradzież.
We didn't have too much trouble with the cops.
Dobra, jakiś tam tekstik.
I only remember one time I really got worried.
Mam dwie minuty dziesięć sekund, żeby dojechać do ostatniego punktu kontrolnego.
We were in the business of bribes and all the packages we needed to dispose of in Flat Shoals.
Jest to, jest trzech przeciwników.
Everything was prepared, and it looked like it was gonna be just another routine run.
Bornard G T dziewięćdziesiąt jako pojazd. Mogliście sobie przeczytać, zastopować i przeczytać. Dobra, enter, zaczynamy. Tutaj to się na... to jest kolejny... To trzeba cały czas, że tak powiem, nitro cisnąć. Dlaczego? Po pierwsze, musimy tam dojechać, a po drugie są przeciwnicy, którzy... Super. Super. Genialnie wręcz. Sobie oczywiście trochę poskracam tą drogę. Dum, dum. Sorry, że nie będę teraz chwilę gadał, ale no wiecie. Trudno jest jeszcze, jeżeli ktoś nie ma... Ktoś nie ma... Jak ktoś dużo filmów nie nakręcił, to po prostu nie może się skupiać na dwóch. Jeżeli ktoś kręci dużo filmów, wtedy już to sobie wyrabia, że może gadać cały czas i jechać. A ja na, na, na razie tak nie mogę. Oczywiście każdy nie może ro- perfekcyjnie robić tych dwóch rzeczy, ale niektórzy ludzie potrafią to z sobą pogodzić. Już. Oj, tutaj dużo czasu straciłem. Troszeczkę skrócimy. Oj, no co? Za dziadostwo, bo taki, takie coś nie podjedzie. Nie wiem, czy zdążę. No, niby mam jeszcze tylko dwa punkty na pół minuty. Czyli powinienem zdążyć. Te punkty są strasznie... Kur... Ojaj, oj, o ja pierdzi. Na pewno nie zdążę. Raczej to jest wąt. O. A jednak zdążyłem. O kurde. Cud. Ostatni raz jak w to grałem, to jest osiem razy to próbowałem, żeby to przejechać. <laughs> Jest, udało się, jest, jak jestem szczęśliwy. Dobra. Utrzymaj flagę, gra zespołowa.
Of finding a big yellow smiley face out in the field and taking it through the checkpoints. When Tony turned up with the thing the first <laughs> time, we all wondered if he was going nuts.
Dobra, mogliście sobie przeczytać jak zwykle. Oczywiście, utrzymanie flagi, ten jakieś najlepsze wyścigi. Mogliśmy sobie tu wybrać, ja sobie wybrałem właśnie ten pojazd. I mamy gnać do flagi i ją utrzymać. Mamy dwóch pomocników, którzy na, tak naprawdę gówno robią. Sorry za to, jak się wyrażam o nich, ale tak naprawdę on... O ku... Łoż ty w dupsko. Ale żem... Dobra. Tutaj muszę chyba jednak odpuścić. Tam? W życiu bym tam nie pojechał. No, no i chyba nie wiedzą, co to znaczy nitro. Ż... Ształ... A, a może ja mam już minigana? No. Ajajaj, co za głupek. Nie wiem, przydałoby się, żebym to sprawdził. Bo, bez, bo minigun nieźle pomaga w takich zawodach. Postrzelasz mu parę razy w opony i gość już nie wie, jak jechać. To jest punkt dla nich. No niestety. Daj to! Kurde, ale, ale to było głupie. Albo nie, to było nawet mądre, gościa wywaliłem. Dobra. Dobra. I teraz, że ja wchodzę do roboty, no to gościu, czyli mamy już wygraną. Bo raczej ja tak źle nie jeżdżę. Przynajmniej tak mi się wydaje. No nie, no, no, no. Kurwa. A może jednak źle jeżdżę. Tak mało brakło. Muszę szukać wjazdu. No nie. Jaki pech. Ja tu szukam wjazdu. O, tu jest. O je. Dobra. To nie tu, ale już jadę do checkpointa. O! Dobra. Dobra. Goście mają problem, żeby to przeskoczyć i jedziemy do drugiego punktu. Checkpointa. A nie będę skakał. Rapcia! O matko!
Tro- delikatne lagi niestety. Prawdopodobnie odczuwacie. Nie, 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 sio, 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 yes. Jest, jacy debile. Mogli mnie złapać. Tutaj. Checkpoint. Widzicie? Ja robię wszystko sam. Beze mnie to by była taka przegrana jak ta lala. Przynajmniej tak mi się... Kur... Wyda... O! Ku... Debil. O nie, jak ja tu lamię, no ludzie, nigdy mi tak źle nie szło. Ale nie dam. Dobra. Kij z tym, że zły checkpoint. Tutaj. Czyli już cztery na pięć, oni mają jeden. I kto wygra? O, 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 ostatni checkpoint. I zium. I wygrana. Widzieliście, gość był blisko. Bo jak ma się ten... Mm, to ma się tego... W tą flagę, to auto jest coś tam zwalniane. pięć procent zwolnienia albo coś takiego. Odwiedź sklep. Sobie go... Kurde, nadal nie mam trzydziestu pięciu. To mam, to mam, to mam, to mam. Przy... O, zmienię sobie zderzaka. Do... Duży. I... I papa. Światła policyjne. O, taki bardziej okazały ten spoiler. A nie mam jednak uzbrojenia, bo już myślałem. Knockout. Knockout.
So we thought we dealt with two of the black sheep, but evidently we hadn't gotten the message across.
Nokautujący wyścig.
There were still a couple of no-goods out there who just didn't want to get it. The solution was a knockout race.
Teraz sobie zróbcie stop klatkę, przeczytajcie jak chcecie.
Nobody liked driving with a
Nie będę tracił cennego czasu YouTube'owego. Bo niestety mój internet nie jest zbyt szybki, więc... No niestety, więc... No niestety. Mi się jeden odcinek bardzo niestety długo wysyła. Oj, oj. O kurde. Tro- Nic się nie denerwujemy. Oni tak zawsze się błaźnią. O, a, ale to już jest... O nie, bo jeszcze przegram. Nie no, już się tam goście wywalają. Ja jadę tędy, nie, nie będę się tamtędy bawił. Nitro. Dun. Dun już wypada. I już jestem drugi. Ale Jarwik może mi napsuć trochę krwi. Bo nawet nieźle pędzi.
Jarwik. Delikatne lagi. Nie, od, niestety odczuwam. Zium. No i jump ładny. To, to są na razie banalne wyścigi, że tak powiem. Ale boję się tego ostatniego. Bodajże albo on jest tu, albo trochę dalej. O, już znokautowało Donalda. Takie ładne auto, a już gościa z... I już tyle poszedł i teraz Maurice. O nie, Maurice, Dun i Jarvik. Nie no, Maurice trochę. Dun i Jarvik są bardzo blisko mnie, niestety. Ale trochę nitra. I już się nie boimy. Coś tam nam odpadło z przodu. Dobra, i już Jarvik odpada. A tak, nie, jednak Maurice. Ole, ale ktoś w niego pieprznął, w Donalda. Zezłomowany, Maurice jednak. Jarvik, kur... Oj, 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 oj. Dun, sio Dun. Sio. Sio z Dunie. I znowu jump. <coughs> Słyszymy bardzo przyjemnego jak na te klimaty. Jak na ten typ wyścigów. Albo damage, y, rozwalanki. Muzykę. To. Tu. Aż się chce rozwalać więcej typów. To znaczy ścigać się z nimi. Źle powiedziałem. A, Dun. Dun pokazuje, co to znaczy jeździć. Ale już się wywalił. Mm. Ja sobie oczywiście skoczę. Zaraz kolejnego znokautuję. Ja. Teraz pędzimy. Ur. I ba i sayonara. Jeszcze piękny jumping. Wygrałem zawody. No uje. Dobra. Knockout. Dostałem tam trochę hajsu. O matko. Nie, jednak to to. Ja się bardzo boję. Grupa. Już wam pokazuję, której. Grupa profesjonalistów. Tego się boję, niestety. To jest na razie takie, takie w miarę łatwe.
Rules are rules, okay? Drivers who wanted to get into the professional league had to complete a bomb run.
Chodzi o, chodzi o to, żeby nie mieć za, woln-, za małej prędkości.
Anyone who was crazy enough to take part had to drive a fully tanked Iron Horse with A bomb attached to the roof. This bomb was a velocity.
Dobra, wy sobie przeczytacie. Mamy Iron Horse, Horse V osiem, brak przeciwników, pięć punktów respektu i jedenaście tysięcy.
The car so a minute it blew up. Easy as that.
Jest to wyścig z bombą. I co punkt kontrolny zwiększa nam się, nam się prędkość minimalna. Prędko, e, bomba nam się... Prę, kurde, nie wiem jak to powiedzieć. Prędkość bomby nam się zwiększa... Nie, jak to powiedzieć. Że bomba, e, jeżeli przejedziemy przez checkpointa, to bomba będzie... Powiedzmy, jak teraz mamy trzy kilometry, żeby ona wybuchła, teraz mamy już trzynaście. I jeżeli będziemy jechać wolniej niż trzynaście, to ona wybuchnie. A jak ja będę miał lagi, to na pewno wybuchnie. Takie przycięcia. Mam nadzieję, że wy tych przecięć, przycięć za bardzo nie widzicie. Dobra. Nie można też jechać za szybko, bo się można ładnie walnąć. Jak się człowiek walnie, ładnie walnie, to później jest nie do wyratowania. Nawet jak prędkość... O, tak jak w tym przypadku. Już pięćdziesiąt trzy kilometry minimalnie muszę mieć. Dlaczego, dlaczego tak jadę? Ponieważ ja się, jak się uderzam... Kur... Ojej! Widzieliście, jak było blisko? Żebym trochę zwolnił i bym się nie wyratował. Już siedemdziesiąt trzy kilometry. Nie, nie jadę za szybko. Mógłbym jechać o wiele szybciej. Ale po co jechać o wiele? Miałbym większą prędkość i bym nie wyhamował. A jakbym nie wyhamował, bym mocniej walnął. A jakbym mocniej walnął, to bym... To bym miał później problem. Tego... Oj! O właśnie! O to cho- o właśnie! Właśnie wam pokazałem. Ko... Trudno. Nie udało się. Zrobimy to jeszcze raz. Nie będę tego wycinał, bo... No widzieliście. Chciałem... O! Właśnie dlatego przegrałem, bo chciałem wam pokazać, co się stanie. O. O. Teraz mamy trzy kilometry. trzynaście, dwadzieścia trzy. Ty... Tak, chciałem to za pierwszym razem. No. No. To jest łatwe. No co za pech. To naprawdę nie jest aż takie trudne. Teraz mi się to nie udaje. O. Po prostu trzeba na tyle hamować. Później najlepiej nitro dawać. Ja mówię i sam się do tego nie stosuję, okej. Mm. No. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Yeah. Udało się. On chyba to wyciął.
I bym pokazał dopiero, jakbym dojechał tam. No. Nie no. Dobra, robię cięcie. No. I udało się. I to już jest prawie koniec. Dobra. Kliknąłem. I już teraz tylko kawałek się po... Kawałek się dojedzie. Oni to specjalnie oczywiście robili. Ile jeszcze? Parę punktów. Ale to już naprawdę czysta formalność. Kurde, a tu jest. Zawsze nie wiem gdzie. Dobra. Wygraliśmy. Oh yeah.
The situation had slowly returned to normal.
Kontynuuj.
The bets were running in our favor again, and everyone knew what would be in store for them if they attempted any double dealing. Everyone was happy, but I'd been hired to squeeze the maximum profit out of this enterprise. The first thing I did was to get Tony to upgrade the drivers' arsenals and organize new cars. When we set up the professional league, we had to offer people more than just a couple of ramps. Machine guns and missiles were the start. But we were careful. The improved cars and above all the missiles were only given to people we trusted.
No. Czyli wygraliśmy. Dostaliśmy w cholerę kasy. Całkowity przejechany dystans to czterdzieści cztery kilometry. I zobaczymy, jakie mamy nowe pojazdy. Ten jest fajny. Taki niski. The Jutke. Incubator Hunter. To jest taki auto troszkę według mnie gorsze od mojego. Więc nie będę na razie go zmieniał. Booster troszkę pewnie lepsze. Od mojego podstawowego oczywiście. To jest bodajże za ukończenie całej gry, a to przed ukończeniem. Dostaniemy, dostajemy to bodajże na ostatnią, na ostatnią misję. Naprawdę zarąbisty wraker. Cube. R S. No i nasz Spektran. Dodamy sobie oczywiście uzbrojenie minigana. Za niedługo dostaniemy również... O, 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 czy sobie będę mógł kupić maksymalnie? Ja kupiłem. Dobra. I Jak uzbrojenie? Nie mam więcej. Dobra, o maskę. Albo... To ja, to ja jednak wybieram tą pierwszą. Taniutka. Ale zacierz będzie. Yeah. Dobra, znowu pożegnamy się z garażu. Więc wi-, czekaj, auto się odwróci. Nowy spoiler, nowe. Nieco ulepszona ha, ne, auto. Minigun, który się przydaje. Jak się strzela z miniguna w, w tył auta, po pierwsze on traci H P, ale w wyścigach to się tak mało opłaca. Po drugie, jak strzelicie mu parę razy w tył, to po prostu gościu robi, może zrobić piruety. Dobra. Ten mój auto jeszcze zobaczy następne zawody, latać. Super, super. O, to będzie pierwsze zadanie, bo to jest najtrudniejsze zadanie, ale dobra. Dobra. Więc ja. To, to była gra Crash Day. Kra-, to była gra Crash Day, a ja jestem Kanzan, więc zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapkowania i tak dalej, i tak dalej. Siemano!